Powiem Wam coś ciekawego. Jak prowadzę nabór na program i konsultuję ludzi z nerwicą, to bardzo często się pytam, co zostało już zrobione. I często jest naprawdę bardzo dużo. Jest psychiatra, są ludzie po różnych terapiach, w różnych nurtach, różne warsztaty, różne metody są już stosowane, ale efektów tak za bardzo nie ma. Więc się pytam, no dobra, to co z tych wszystkich metod zadziałało? Co czułaś, czułeś, że jest skuteczne, a co tak nie za bardzo? I z tego wszystkiego wybierają może jeden fragmencik, który faktycznie czuli, że coś ruszyło. I zobaczcie, jak to jest ważne, żeby z doświadczeń swoich wyciągać wnioski. Okej, to skoro ta metoda, czy akurat ten terapeuta miał coś, co Ci pomogło, to znaczy, że jest to ten kawałek, który jest Ci potrzebny w większej ilości, czy bardziej precyzyjnie do tego, żeby po prostu to zaburzenie zaczęło się wycofywać. A jeżeli jedna, druga, trzecia rzecz nie działa, to też jest pytanie, okej, dlaczego nie działa? I słuchajcie, ludzie super odpowiadają na te pytania, bo mówią, a wiesz, bo na przykład ta terapeutka tak próbowała mnie ustawić do pionu. Nie, tak mnie po prostu tak, wiesz, tak próbowała, żebym tak się nie zagłębiała w to. Czy Ci to pomagało? No nie. Potem była jakaś inna metoda właśnie uwalniania emocji. Okej, czy Ci to nie czułem się potem gorzej. Dlaczego? No bo w ogóle jakoś miałem zwiększone liczbę objawów. Okej. Czyli to nie na ten etap. Często właśnie uwalnianie emocji na etapie, kiedy mamy bardzo silne zaburzenie, nie jest dobrym pomysłem, przynajmniej na początku. To jest świetna metoda, różne metody są fajne z uwalniania emocji, ale nigdy nie w niestabilnym stanie. Potem się pytam, okej, a te warsztaty były fajne? No nie. A ja mówię, no dobra, no to dlaczego? Ojej, bo te prowadzące po prostu takie konsekwencje od razu wyciągały i tak dalej. Okej, jasne. I zobaczcie, znowu idziemy w stronę i co jest ciekawe, że jak konsultuję ludzi, to właśnie dużo osób o tych fragmentach, które im pomaga, to są te momenty, ojej, no właśnie, nie wiem, że taka, albo że nie dostają wyrozumiałości, tej wyrozumiałości potrzebują, albo właśnie to są te fragmenty, że ojej, no nie, no tak była ta pani fajna, tak mi to wyjaśniała, tak mnie rozumiała, ale tam potem na przykład, nie wiem, zmieniła gabinet, czy się przeprowadziła. No nie? I to są właśnie te elementy, bo akceptacja jest podstawą, o czym ja często mówię, więc wyciągajcie wnioski, co zadziałało, co nie zadziałało i idźcie w tym kierunku.